No i siemano, taka szybka nagrywka, bo nie wiadomo, czy mi bateria zaraz w telefonie nie wpadnie, nie padnie, bateria w telefonie, także będę się streszczał. E, wpadła nowa opona na przód, taka Michelinka, nówka, opona na przód. E, kupiłem ją z Allegro. Mm, przejrzałem chyba na Allegro wszystkie aukcje z oponami tymi dwa siedemdziesiąt pięć na osiemnaście. Wszystkie aukcje chyba żem przejrzał. E, podobała mi się również mm, taka e, Metzeler tam była. Też była bardzo fajna i w miarę tania, bo ale, ale stwierdziłem, że nie będę kupował leżaka, bo to był czteroletni leżak, ta Metzelerka, i ta, bardzo atrakcyjna cena była, bo tam coś osiem dyszek, no ale czteroletnia, nie nowa, ale czteroletnia na magazynie już leżała. Więc stwierdziłem, że jak taką oponę kupię, to ona za minie rok, dwa, to za dwa lata ona znowu będzie stara i pomimo tego, że będzie miała dalej dobry bieżnik, to już będzie trzeba ją i tak wymienić, no bo już będzie miała i tak swoje lata, nie? Więc stwierdziłem, że nie ma w co się bawić w leżaki, tylko nóweczkę z tego roku, dwa tysiące dwudziesty rok. Tutaj nawet na tej oponie jest oznaczenie, tutaj nawet piszę, ale tak, ale tak jak mówiłem, się będę streszczał, bo nie chcę, żeby mi bateria padła, a chcę to nagrać, zdążyć to nagrać. I kupiłem tą oponę tego Michelinka z tego roku, nówkę dwa tysiące dwudziesty, rok produkcji. W sumie z przesyłką, ze wszystkim, z kurierem, bo to z neta kupiłem, z Allegro, dwieście czterdzieści złotych mi wyszło. Troszkę za nią dałem. No ale jest fajno, fajny lać. Starczy na długo, skoro fabryczna mi starczyła K B F-a, na której teoretycznie dużo ludzi mówiło, że nie warto na niej jeździć, bo się wywalisz, bo ona się nie trzymie drogi, ta fabryczna, ta oryginalna, ta chińska. A jednak się dało pojeździć, jak widać. dwadzieścia tysięcy ze mną zrobiła, no prawie. Ale w końcu przyszedł na nią czas, bo już wyłysiała i, e, no i taki Michelinek wpadł. Chyba wszystkie aukcje przejrzałem na Allegro z tymi oponami dwa siedemdziesiąt pięć na osiemnaście i, i mi najbardziej ta Michelinka podpasowała, spodobała się, bo jeszcze patrzyłem na Mitasy, bo taką samą chciałem też firmę z początku producenta, jak mam z tyłu. Chciałem takie, żeby były i przód, i tył Mitas, ale ten Mitas na przód nie podobał mi się wzór bieżnika. Ja wiem, że w oponie nie jest najważniejszy wzór bieżnika, opona ma się trzymać drogi, ona ma spełniać swoje zadanie, a nie sugerować się wzorem bieżnika, no ale chciałem, żeby ten wygląd też był fajny, nie? Więc wziąłem tą Michelinę.
Mm, t- y, Ten Mitas był nieco tańszy, bo jego by szło kupić chyba do dwóch stówek by szło się zamknąć w cenie. No ta kosztowała dwieście czterdzieści, no ale jest funkelnówka z tego roku, jeszcze ma te dzyndzle, te włosy y, na oponie są. Dopiero pierwsza jazda na niej. E, oczywiście jazda za potrzebą do sklepu, bo teraz inaczej nie wolno jeździć, inaczej nie idzie, tylko za potrzebą do sklepu lub do pracy. E, no i tak. Kuferek też się fajnie sprawuje. E, jak urwie ten filmik, bo może być tak, że padnie bateria, no to, to znaczy, że jak nie zdążę dograć czegoś, to znaczy, że jak tak nagle się urwie, to że padła bateria, to będzie oznaczać. No ale póki nagrywa, póki jeszcze się trzymie bateria, no to jeszcze coś pogadam. Kuferek się fajnie sprawuje, właśnie mam w nim zakupki. I teraz zjechałem na takie, na takie ubocze, gdzie, gdzie żeby coś spokojnie, żeby coś nagrać tak na szybkiego oczywiście, bo ja tam te filmy tam nie obrabiam ich jakoś w żadnym programie, ani nie sklejam, tylko tak amatorsko, co się nagra, tak się wrzuca. Nie mam na to ochoty, żeby się bawić tam w jakieś ulepszanie tych filmów, składanie, jakieś dodawanie muzyki i tak dalej, nie? Także taka typowa amatorka <laughs> w nagrywaniu. No ale tak to wygląda. Fajna ta oponka. No K B F-a ta fabryczna co była, no już pójdzie na śmietnik, ale swoje odsłużyła. cztery lata jeździła i prawie dwadzieścia tysięcy na kulach, dokładnie dziewiętnaście. No. Więc to tyle. Kończę, bo żeby zdążyć, żeby mi nie padła ta bateria. Na razie.